Dziękuję.
Jak słyszę wypowiedź na temat gier wideo i pomarańczowego YouTube'a jako problemu, to od razu mi się kojarzy to z narracją, że żłobki i przedszkola załatwią problem zapaści demograficznej. A właśnie no, podstawowym problemem mężczyzn jest to, że no, faktycznie daliśmy sobie troszeczkę wyjść na głowę, jeżeli chodzi o budowę w ogóle narracji tego, jak funkcjonujemy w społeczeństwie. I zaczęło to wyglądać na tej zasadzie, że oczekuje się, że stworzymy męskość jako konstrukt społeczny, który ma służyć. Tutaj odpowiedzialność była wymieniana przez wszystkie możliwe przypadki. Sęk w tym, że nie, już, to już nie będzie działało. Żadnej więcej odpowiedzialności bez pozytywnego przekazu. Co w tym wszystkim ma być dla mnie? To jest pytanie, które będzie się kołatało po głowie młodym mężczyznom. Bo no, jeżeli będziemy ustawiać to na tej zasadzie, że męskość buduje się wokół samej odpowiedzialności, to ten, ta formuła już się totalnie wyczerpała. Jeżeli z jednej strony słyszymy właśnie, przyszłość jest kobietą, mężczyzna bierze odpowiedzialność, siadać chłopaki do tyłu, no nie. Więc no, tak na dobrą sprawę jest gigantyczna praca oddolna u mężczyzn, aby potrafili e, obronić swoje własne przyrodzenie i obronić się przed taką e, historyczną nieprawdą, bo bardzo często się mówi o tym, że mieliśmy jakąś przeszłość, w której kobiety były uciskane i mężczyźni je wykorzystywali i teraz należy wyrównać jakąś wielką dziejową niesprawiedliwość. Gdy tymczasem przez całą historię ludzkości wszyscy razem jechaliśmy na jednym wózku, zmagając się z gigantycznymi problemami, z głodem, z wojnami, z zarazami, ze wszystkim. Kobiety musiały dostarczać silne plecy w postaci mężczyzn, którzy mieli to wszystko w jakiś sposób ogarniać, a mężczyźni po prostu przez tą większość historii zacharowywali się na śmierć, żeby to mogło jakoś dalej funkcjonować.
Bardzo dziękuję. Musimy już ostatnie, ostatnie zdanie.
No ja mam wrażenie, że...
Marcin Grudzień, ostatnie zdanie. Artur Józefiak.
Ja tylko powiem tak, że no mam wrażenie, że w dwudziestym wieku dzięki postępowi technologicznemu, który zafundowali mężczyźni, mogliśmy, mogliśmy odzyskać równowagę.
Dziękuję. Bardzo przepraszam, musimy już kończyć, to już koleżanka czeka, ale bardzo dziękuję, to bardzo ważny głos.
Ra, rada dla